Wołam do Ciebie, Ojcze nasz, wołam do Ciebie, Ojcze nasz. O Boże, o Boże, nie pamiętaj, że czasem było źle. Wiesz dobrze, że zawsze, że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą krocz chcę.
Że zawsze jestem Twój i że tylko Twoją drogą kroczyć chcę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pomimo odwilży nasz Kościół trzyma temperaturę. Jest minus dwa.
Więc e, jeśli będziecie, nie będzie, może zrobimy tak, że jak, bo normalnie nie ma kazania przez te dni, gdy jest tak zimno, żebyśmy nie umarli za bardzo, jak nie będzie tyka. Intencja tej dzisiejszej mszy świętej jest taka: za Martę i Władysława Gandaszyków, prosząc dla nich o radość nieba. A teraz na początku tej mszy świętej uznajmy, żałujmy za nie, abyśmy modlili się z czystym sercem. Panie Jezu Chryste, który przez śmierć na drzewie krzyża zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli, chwalę, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Jezu Chryste, a ponieważ całą nadzieję pokładamy w łasce niebieskiej, otaczaj nas zawsze swoją opieką. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
A
Płaczy. Nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwracaj się od współziomków. Wtedy nie odwracaj się od współziomków. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość znać Cię będzie, chwała Pańska iść będzie za Tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie. Wezwiesz pomocy, a On rzeknie: oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo,
wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. On wschodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swymi sprawami zarządza uczciwie. Schodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych.
Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Schodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych. Jego wierne serce lękać się nie będzie. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie jego potęga. Schodzi w ciemnościach, jak światło dla prawych.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, przyszedłszy do was, nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni, i z wielkim drżeniem.
Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem światłością świata.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.